Panu Robertowi, panu senatorowi bardzo wszystko sprawnie poszło, wszystkich nas powitał i teraz ciekawe, czy ja poradzę sobie ze swoim wystąpieniem. Rozmawialiśmy z Robertem przed dzisiejszą konwencją i zastanawialiśmy się, jakimi słowami starać się Państwa, przede wszystkim kandydatów do Rady Miasta w Ostrołęce, zachęcić do tego, żebyście Państwo dołożyli wszelkich sił, wszystkich swoich talentów, całego serca do tego, ażeby osiągnąć jak najlepszy wynik w tych wyborach samorządowych. A zatem zastanawialiśmy się nad motywacją. Wiadomo, że nie wszyscy, którzy kandydują do Rady Miasta czy do województwa, zostaną radnymi sejmiku. Nie wszyscy znajdą, nie wszyscy otrzymają właśnie ten mandat, który wystarczy do pełnienia funkcji samorządowych. A zatem na pewno wśród nas jest znacznie więcej motywów, jest znacznie większa motywacja niż ta, która by tylko zakończyła się osiągnięciem takiego wyniku, który będzie pozwalał pełnić funkcję samorządowca. I to jest, Szanowni Państwo, niezwykle ważne. Odpowiedź na pytanie, co nami motywuje, co nami kieruje przy pracy dla samorządu, w kampanii wyborczej, w momencie, kiedy przekonujemy naszych sąsiadów, znajomych, współmieszkańców do oddania na nas głosu. Ja wziąłem ze sobą taką małą pomoc, bo chciałem odwołać się dzisiaj do dwóch cytatów. Jeden cytat, który już zapewne swoim przyjaciołom, kolegom nieraz o tym mówiłem, że jest to cytat, który trafił do mnie niezwykle mocno, wtedy, kiedy zastanawiałem się nad takimi sytuacjami, w których chociażby wygrywa nasz konkurent, nasz konkurent obejmuje władzę w Polsce, czy nawet na szczeblu prezydenta. I czy warto w związku z tym dalej starać się o pozyskanie zaufania Polaków, pozyskanie zaufania współobywateli. Chciałem zacytować świętego Jana Pawła II. Tak już jest, że przy różnych okazjach, szczególnie w szkołach, czy przy różnych takich pięknych uroczystościach, cytuje się Jana Pawła II. Można powiedzieć, że przez jakiś czas panowała nawet taka moda, że różni politycy, różne osoby przemawiające cytowały Jana Pawła II. I gdzieś te cytaty są uważane jako takie oczywiste, że wypada może, że tak powinniśmy robić, bo jesteśmy tutaj w Polsce.
Ale z drugiej strony spotykaliśmy się też z taką opinią, ba, no, cytujemy Jana Pawła II, bo to nasz rodak, bo osiągnął w swoim życiu ziemskim bardzo dużo, bo po swojej śmierci został wyniesiony na ołtarze, ale komentatorzy, szczególnie w różnych telewizjach, mówią, ale co z tego, że Polacy cytują, ale nie potrafią żyć tak, jak Jan Paweł II nauczał. No bo już żyć tą nauką Jana Pawła II, no to jest tak trudno, że tego po prostu jako Polacy nie potrafimy. O, potrafiliśmy się wzruszyć, nawet łzy się pokazywały, jak Jan Paweł II przyjeżdżał do Polski, ale żeby żyć jego nauką nie potrafimy. No i zobaczcie Państwo, czy rzeczywiście tak jest. Ja chciałem teraz odwołać się do tego cytatu. To jest cytat z 1987 roku, kiedy Jan Paweł II był w Polsce na Westerplatte, w miejscu dla narodu polskiego niezwykle szczególnym. Wówczas powiedział takie słowa. Każdy z Was znajduje też w życiu jakieś swoje Westerplatte, jakiś wymiar zadań, które trzeba podjąć i wypełnić, jakąś słuszną sprawę, o którą nie można nie walczyć, jakiś obowiązek, powinność, od której nie można się uchylić, nie można zdezerterować. Wreszcie jakiś porządek prawd i wartości, które trzeba utrzymać i obronić, tak jak to Westerplatte. Utrzymać i obronić w sobie i wokół siebie. Obronić dla siebie i dla innych. I szanowni Państwo, czy nie są to słowa skierowane do nas? Zobaczcie Państwo, rozejrzyjmy się wokół siebie. Jan Paweł II był człowiekiem, który tu się urodził, całe prawie swoje życie, nie licząc papiestwa, spędził w Polsce w najróżniejszych momentach i tak myślę, że kierując te słowa do nas, znał Polaków i miał świadomość tego, że nie może kierować słów, których nie da się wypełnić, których poprzeczka jest tak wysoko podniesiona, że nie jesteśmy w stanie nic z tej nauki zrealizować. Jan Paweł II znał swoich współrodaków, prawda? Wiedział, na co nas stać. Rozejrzyjmy się wokół siebie. Czy nie jest tak w istocie, że wielu spośród nas, patrzę na Roberta, który czasami, jak przypomni sobie, jak najdzie go na wspomnienia, wspomina, jak to w 1981 roku go pod karabinem trzymali w mrozie, bo nie zdążył w domu w nocy zabrać jakiegoś ciepłego ubrania. Patrzę tutaj przede mną na środku sali siedzi pan Edek Górecki.
To też jest dziesiątki lat pracy w Solidarności. Zresztą na sali jest bardzo wielu działaczy, którzy od 10 lat, no ja z kolegą Januszem od, można powiedzieć, od ogólniaka, czyli od połowy lat 80. Wielu z nas, szanowni państwo, praktycznie jak się rozejrzymy wokół siebie, już dziesiątki lat trwa przy tych wartościach, które konstytuują naród polski i nie odpuszcza. Pomimo takiego szturmu w mediach, pomimo tego wszystkiego, co słyszymy w kanałach telewizyjnych, pomimo różnych mód, które przychodzą z Europy Zachodniej, pomimo tego, że mówią nam głupi, po co to robicie? Trzeba się wyrzec, lepsza jest od polskości odejście od Polski, lepsze od polskości odejście jest od Polski. Pomimo tego, że często jedne czy drugie wybory samorządowe przegrane, jedne czy drugie parlamentarne wybory Prawo i Sprawiedliwość przegrywa, to zobaczcie, że wielu, wielu spośród nas trwa przez lata przy tych wartościach, które konstytuują naród polski od momentu chrztu, przy tych wartościach, które są nam bliskie. Zobaczcie Państwo, ile programów telewizyjnych, ile wciska się programów do programów edukacyjnych. Często nawet widzimy gwiazdy kina czy gwiazdy piosenki, które naśmiewają się z tych naszych wartości, a jednak przy tych wartościach trwamy. A jednak przy tych wartościach trwamy. Zobaczcie Państwo, że to nie jest tak, że Ojciec Święty Jan Paweł II mówił rzeczy jakieś niestworzone, niewykonalne dla nas. Możemy my tu i teraz, właśnie trwając przy tych wartościach, pokazać, że Polaków stać na czynienie dobra wspólnego. I dlatego, proszę Państwa, prezydent w Ostrołęce chce zbudować Muzeum Żołnierzy Wyklętych. Jedni mówią, a po co? Po co pomniki, po co ich tam zostawiać? Zginęli, zostali zamordowani, nie wiadomo gdzie leżą, po co ten wysiłek? Dlatego Prawo i Sprawiedliwość upomina się, żeby wyciągnąć z podziemi tych partyzantów, którzy leżą na Służewcu czy na Łączce, pomimo że nad ich grobami są często groby ich oprawców. I też nam mówią, po co to robicie, po co to wyciągacie, prawda? Dlatego staramy się o to, żeby upamiętnić naszych bohaterów. Dlatego staramy się, żeby pilnować, żeby w podręcznikach szkolnych nie znalazły się takie treści, które agresywnie uderzają w rodzinę. Dlatego buntujemy się wtedy, kiedy obrażany jest Kościół katolicki. Teraz Telewizja Polska wymyśliła, że będzie w święta Wszystkich Świętych, kiedy rodziny się zbiorą przy rodzinnym stole i być może będą dyskutować na temat wyborów samorządowych, może będą dyskutować na temat tego, na kogo zagłosować, to będą mogły obejrzeć na ekranach telewizorów promocję miłości partnerstwa lesbijskiego czy miłości lesbijskiej, tak w cudzysłowie to nazywając, czy jakiejś, prawda, jakichś wybryków homoseksualnych. I po co to robią? I po co takie spoty za nasze podatki są puszczane? No po to, żebyśmy od tych wartości odeszli. Po to, żebyśmy się może załamali, po to, że może byśmy ustąpili, może byśmy się wycofali. Jeszcze raz się odwołam do tych słów Jana Pawła II, który nawołuje do nas, że każdy z nas ma jakiś obowiązek, jakiś porządek miłości, który trzeba obronić, przy którym trzeba wytrwać dla siebie i dla innych. Przy którym trzeba wytrwać dla siebie i dla innych. Z kim, szanowni państwo, konkurujemy? Minister spraw zagranicznych, nie, może zacznijmy od tego. Minister spraw wewnętrznych w rozmowie z szefem Narodowego Banku Polskiego, wtedy kiedy mówili o tym, że większość, przytłaczająca większość banków nie jest w polskich rękach, szef banku użył takich słów. No wiesz, mówiąc do ministra Sienkiewicza, no wiesz, przecież mi nie chodzi o taką pisowską suwerenność, srenność. W tym wszystkim mi nie chodzi o taką pisowską suwerenność, srenność. Z kolei ten minister spraw wewnętrznych mówi, wiesz, mówimy o tym, jakie to my inwestycje robimy, jakie mamy, prawda, osiągnięcia, ale tak naprawdę to jest chudu i kamieni kupa. Szanowni Państwo, w naszej ojczyźnie, jakbyśmy zobaczyli, posłuchali tylko tej propagandy, to wydawałoby się, że wszystko układa się wspaniale, że wszystko jest świetnie, tylko należy zadać sobie pytanie, dlaczego z polskich miast i miasteczek i wiosek, właśnie ze wschodniej Polski, setkami tysięcy, ba, nawet milionami wyjeżdżają młodzi ludzie. Dlaczego tak się dzieje? Od 7 lat same sukcesy. A dlaczego milionami wyjeżdżają ludzie? Nigdy w dziejach Polski nie było tak masowego opuszczania naszej ojczyzny. Szef propagandy rządu Donalda Tuska, pan Graś, rozmawiając znowu ze swoim rozmówcą, mówi: no wiesz, ja to byłbym nawet za tym, żeby Donald wyjechał do tej Brukseli. Żeby wyjechał do tej Brukseli, przynajmniej zostawi ten syf i folklor. Przynajmniej zostawi ten syf i folklor. No i faktycznie wyjechał. Faktycznie wyjechał. Tylko czy po takich słowach w ogóle ta władza ma jakiekolwiek uprawnienia do tego, moralne uprawnienie do tego, żeby sprawować władzę? Jesteśmy w Polsce Wschodniej. Pan prezydent często mówił o tym, Dyskutowaliśmy z panem prezydentem na temat tego, dlaczego nie dostajemy schetynówek, dlaczego nie ma ciągle, pomimo tego, że wojewoda kłamał tutaj w Ostrołęce niedawno przy otwarciu policji, nie ma ciągle wpisanej do inwestycji budowy obwodnicy w Ostrołęce. Kłamał też mówiąc o tym, że elektrownia będzie budowana, bo prezes elektrowni powiedział, bo prezes elektrowni stosunkowo niedawno, już po tej wypowiedzi wojewody, jeszcze raz powiedział na forum ekonomicznym w Krynicy, że w Ostrołęce nie opłaca się budować elektrowni, bo nie ma torów, nie ma węgla, nie ma kopalni węgla, prawda? I na taśmach o tych naszych inwestycjach w Polsce Wschodniej minister Karpiński mówi do swojego rozmówcy: wiesz, bo to problem jest z tym naszym programem rozwoju regionalnego, bo można go, wiesz, pani minister Bieńkowska się ćwiczyła jak tylko mogła, bo wiesz, to jest tak, że można z jednym zdaniem określić a chustą Polską Wschodnią. A chustą Polską Wschodnią. I jakie są uprawnienia moralne do tego, żeby w ogóle wystawiać listy i startować w różnego rodzaju wyborach po takich słowach, przynajmniej w Polsce Wschodniej, jeżeli już nie ma jakiejś wspólnoty narodowej, ale myślę, że jest. Ale myślę, że jest wspólnota narodowa. Szanowni Państwo, naprawdę potraktujmy te wybory jako pewną sztafetę w dziejach pokoleń polskich. To właśnie Prawo i Sprawiedliwość przejmuje tą pałeczkę od poprzednich pokoleń. Nie ma innej większej organizacji od Prawa i Sprawiedliwości, która jest w stanie zatrzymać to wszystko zło, które się dzieje. To wszystko zło, które się dzieje. Jesteśmy w Ostrołęce, która jeszcze w sytuacji takiej jak, nie jest w takiej sytuacji jak różne gminy, wioski i wioseczki. Ale naprawdę, szanowni Państwo, przeczytamy raporty, gasną szkoły w Polsce Wschodniej, gasną połączenia komunikacyjne, gasną posterunki. Wczoraj byłem w dwóch gminach, w Sypniewie ani jednego posterunku i w gminie, w powiecie makowskim i w gminie Grębków w powiecie węgrowskim. Pytam się, a macie tu Państwo jakikolwiek posterunek policji? Nie mamy żadnego. Wycofuje się nawet ten taki taka symboliczna obecność państwa polskiego poprzez posiadanie posterunku policji na swoim terenie. To po prostu cała Polska jest zwijana. Ale wstaje jeden człowiek i mówi: panie, o czym pan to mówi, panie pośle? To nie te czasy, teraz tu już nie ma nikogo młodego, kto tu będzie takie rzeczy robił, tu nikogo już nie ma, tu się wyjeżdża, tu się opuszcza, tutaj się to nie uda. O czym pan mówi? Tam zacząłem ich zachęcać do oczyszczalni ścieków, do tego, żeby się postarali przedszkole otworzyć w jednym, w drugim miejscu, bo jak nie będzie przedszkola, nie będzie chodnika, nie będzie niczego, nie będzie wygódki, no to jak oni chcą zatrzymać tych młodych ludzi, prawda? Człowiek Człowiek mówi, panie, żeby tu asfalt. Ograniczyliśmy się do tego, żeby marzyć o tym, żeby asfalt zrobić. Nie mówię w tej chwili wprost o szczegółowych pomysłach naszych programowych i o sytuacji Ostrołęki, bo chciałbym to zostawić panu prezydentowi, który będzie po mnie mówił. Ale, szanowni państwo, mówię o tym, że Ostrołęka to jedno z miejsc w naszej ojczyźnie, która nie jest samotną wyspą i odpowiedzialność za to, co się teraz wydarzy 16 listopada na nas jest ogromna. Czy kiedyś, jak to często Robert na spotkaniach mówi, czy kiedyś nasze dzieci, nasi wnukowie nie powiedzą tata, mama, a wtedy ty miałeś ten moment, kiedy mogłeś 16 listopada 2014 roku zdecydować, co zrobiłeś? Co zrobiłeś? No teraz jest za późno, a co wtedy zrobiłeś, prawda? Żeby ktoś nam nie powiedział tego, co nie chcielibyśmy na swoje stare lata usłyszeć. Szanowni Państwo, z całego serca Państwu chciałbym podziękować za to, że Państwo startujecie z listy Prawa i Sprawiedliwości. Jest to na pewno akt pewnej odwagi. Nad żadnym z głów, jak patrzę na Państwa, nie widnieje aureola jakiejś świętości, jakiegoś, prawda, wybitnego na skalę światową działacza, ale na każdym z Państwa na pewno jest ogromna odpowiedzialność za to, co stanie się z naszą małą ojczyzną, co stanie się z Ostrołęką. Nasi przeciwnicy tutaj, co niektórzy skryli się pod różnymi komitetami, pod naszą Ostrołęką, PSL, pod komitetem, zdaje się, Ostrołęka dla Wszystkich, SLD. I nie dajmy się ponieść takiej złudzie, takiej łudzie, prawda, że te wszystkie komitety, te wszystkie organizacje, ci wszyscy kandydaci, to tak na dobrą sprawę praktycznie tylko różnią się nazwami. Ale też w zasadzie wszystkim o to samo chodzi, bo też się spotykamy z takimi określeniami, a wy tam wszyscy politycy, wam wszystkim o to samo chodzi. Prawda? Wam wszystkim o to samo chodzi. I tak na koniec jeszcze chciałem jeden cytat bardzo niemiły dla może kontrkandydata pana prezydenta Janusza Kotowskiego z PSL-u, pana Augustyniaka, który bardzo jest wymowny, jeżeli chodzi o traktowanie Polaków przez obecną władzę. Przez obecną władzę.
Jeden z dziennikarzy zapytał się w wywiadzie z panem ministrem Sawickim, pytał o różne rzeczy. Pan minister Sawicki odpowiadał, że ci, którzy uprawiają jabłka, sadownicy są frajerami, rolnicy są frajerami, ale ostatnie pytanie brzmiało w ten sposób. Panie ministrze, polski rolnik sprzedaje jabłka przemysłowe do przetwórni po 12 groszy. Wyjeżdżając za granicę, dostaje do Niemiec, do zbioru tych jabłek dostaje za godzinę 7,5 euro. Niemiecki rolnik natomiast za zebrane, no wcześniej na przykład przez Polaka jabłka, dostaje 1 zł za kilogram takich jabłek. Czym się polskie jabłka różnią od niemieckich, że jest taka dysproporcja w cenie? Na co minister odpowiedział: jabłka niczym się nie różnią. Nasze są nawet lepsze od niemieckich. Natomiast nasi producenci są od niemieckich głupsi. Szanowni Państwo, walczymy o najważniejsze sprawy, walczymy o naszą ojczyznę, o małą ojczyznę, ale i o tą wielką ojczyznę. I z całego serca chciałbym życzyć wszystkim moim przyjaciołom, którzy podjęli ten trud kampanii samorządowej, wygranej. Dziękuję bardzo.